Cześć, witam w swoim kanale. Dziś film o agreście, o problemach w uprawie agrestu. Jak widzicie, już się pojawiły gołe patyki, gołe pędy z obgryzionymi liśćmi i taki stan powodują trzy gąsienice, trzy rodzaje gąsieniców. Brzęczak porzeczkowy, brzęczak agrestowy lub piłecznica. I do prawidłowej diagnozy wystarczy poszukać takiej oto jednej z obgryzionych pędów. Tak jak widzicie, zaczyna się to już dość intensywnie. Jeszcze przedwczoraj nic nie było, ale spójrzcie, tu mamy zlokalizowaną larwę, czyli czas zacząć działać. Gdybyś, gdy nie zadziałamy, gdy nic nie zrobimy, te małe larwy, w zależności od rodzaju, właśnie to są ich jajeczka, potrafią taki krzew wykończyć w przeciągu tygodnia do dwóch. Zjedzą tyle liści, zjedzą całą roślinę, przez co plon będzie albo bardzo słaby, albo nie będzie go wcale, ponieważ powierzchnia fotosyntezy ulega znaczącemu obniżeniu i roślina ratuje siebie, nie myśląc o owocowaniu. No a nam na pewno najbardziej zależy właśnie na owocowaniu. I pierwszym sposobem, jaki można zastosować, to jest użycie naturalnych oprysków, naturalnych środków, takich jak wyciąg ze skrzypa, czy gnojówka ze skrzypa, gnojówka z, z czosnku, i to odpędzi gąsienice, one spadną na dół i powinniśmy się ich pozbyć. Ale ja z racji tego, że na tym agreście mi bardzo zależy i chcę go ratować za wszelką cenę, ponieważ spójrzcie, owoców w tym roku, jeśli się nic złego nie stanie, będzie cała masa. Zastosuję oprysk i środkiem, który użyję, będzie to mospilan dwadzieścia. Mospilan dwadzieścia rozrobiony w, w pięciolitrowej butelce. Tam wsypałem około pięciu gramów. Powinno być troszkę mniej z tego środka, ale lepiej dać tyle, żeby było działanie pewne, opryskać raz i mieć święty spokój. Gdyby, bo spójrzcie, tutaj już mamy dwa kwiatostany, które zostały objedzone i już tutaj nic z tego nie będzie.
Oprysk wykonujemy raz. Jeśli by trzeba było powtórzyć zabieg, to wykonujemy go po mniej więcej siedmiu do dziesięciu dniach, nie prędzej. Pryskamy oczywiście wieczorem, w bezwietrzny dzień, po yy, zaprzestaniu lotów roślin, yy, nie roślin, tylko owadów zapylających. Pryskamy dokładnie całe rośliny. Nie pryskamy tylko miejsca, gdzie wystąpił problem, tylko pryskamy całą roślinę. Jest to o tyle ważne, że jeżeli gdzieś nie opryskamy, to te larwy będą dalej tam żerować. Pryskamy od góry, pryskamy z dołu. Jak widzicie, ja w tym, w tą wiosną nie, niestety nie przeciąłem agrestu tak jak powinienem. Cięcie było bardzo delikatne. No i to jest duży błąd, ponieważ krzew jest dość gęsty i teraz aplikacja środka będzie utrudniona. No ale musimy zadziałać, żeby ratować roślinę, bo naprawdę szkoda, żeby cokolwiek zniszczyło nam uprawę. Po oprysku na agreście należy opryskać wszystkie rośliny agrest, agrestowate, czyli agresty białe, czerwone, jak również porzeczkoagresty i porzeczki, ponieważ larwy mogą się przenieść na inne rośliny i za tydzień, za dwa po prostu powrócić na ten krzew. Jak widzicie, środka nie żałuję. Wolę opryskać raz porządnie i więcej już nie stosować środka, niż po prostu potem powtarzać po kilka razy oprysk. Jestem przeciwnikiem oczywiście chemii, ale jak raz wykorzystamy oprysk, to mamy pewność, że to nie dostanie się do owoców, bo my będziemy te owoce zbierać za półtorej gdzieś miesiąca. Spójrzcie, tutaj już jest jedna larwa, jeszcze mi kapło na rękę. Tutaj Tutaj gdzieś były kolejne. Tutaj. Tak więc środek jest dobry. Ja idę opryskać pozostałe rośliny. Zaraz tutaj wrócę z telefonem, może uda się nagrać, ile larw się osypało. Tak jak widzicie, osyp larw jest stosunkowo mały. Tam idzie sobie jedna w centralnym punkcie kadru. Ale nie zmienia to faktu, że lepiej wykonać raz, zniszczyć larwy, zniszczyć jajeczka i mieć wtedy spokój, zdrowe rośliny z ładnym i dużym plonem. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania i oglądania innych filmów. Na razie, cześć.